Zapraszam Państwa na tą swoją złożoną wystawę do Centrum Praskiego Koneser, również do Galerii ToTuart. Serdecznie zapraszam. Ach, te baby, tośmy wymyślili w trójkę, w czwórkę, żeby to tak, no powiedzmy, z czułością nazwać. Baby, kochane baby. Będą bardzo duże rzeźby na zewnątrz. Będzie wystawa aktów kobiecych wydanych w książce Ach, te baby. Trochę odlewów zwierząt. I to będzie też taka jak gdyby mini wystawa pokazująca całokształt mojej pracy. Jakby wyglądał bez tych bab ten nasz świat, byłby bardzo smutny.